That's so cool. Hey, you can really dance. Ej, Akademia Kulinarna Whirlpool, Marco Ghia, Cristina Catese, Katarzyna i Filip. Co robimy? Marco, zapraszam.
Robimy, dołączymy do akcji, wzywamy posiłki. Codziennie gotujemy i dostarczymy posiłka do szpitala. Dzisiaj M S W I A. Tak? A kto nam pomaga w tej akcji?
Ta, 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 nasza cała drużyna. Barilla, Monini, Rio Mare, Hortex, Mutti, Galbani, Foxy, Schweppes, Norcos, oczywiście Whirlpool, Gastro, Metro Catering Nisa i Metro Plastic. I od dzisiaj super niespodzianka, tata, Nutella! <laughs>
Dziękujemy też Nutella. I co robimy dzisiaj?
No, dzisiaj mamy menu taki, że po prostu mezze penne colorate, czyli trójkolorowy e, penne Barilla ze szpinakiem normalnej, z marchewką i tutaj woda się gotuje, już możemy rzucić sos napoletana, ale do sosu napoletany daliśmy troszkę mięsa. Robiliśmy taki ragu z wędlinami, szynka parmeńska e, i troszkę groszek. Tak? I oczywiście na górę dużo, dużo Grana PadanoChNP od Galbani. Także to będzie taki główne danie. A ty co robiłaś?
Na bogato. I zapraszam, kieruję was tutaj do moje stanowisko.
No.
La, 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 la. I co mamy? Sałatka tuńczykowa z zielonym groszkiem. Tu. I zrobiłam oczywiście dodatkowo, jak zawsze, e, troszkę marchewki, oliwki, zobaczycie, i dużo, dużo pietruszka. Teraz, o, dodaję duże kawałki tuńczyka. Piękne. I jak ostatni raz, bo ja widziałam, jak e, lubili te nasze sałatki, to po prostu zobaczycie, jak piękne. Tu. To, haha, to jest secret touch, to jest tajemnica. Moja ulubione vegan mayo Develey. I teraz, dokładnie tu. Ale na coś dajemy tej super sałatka, zobaczycie, bo nie skończy tylko sałatka. Jest zrobiona w taki sposób. E, pieczone, piękne e, ziemniaki i potem na górze dajemy tej piękne, super smaczne, bogata sałatka. Teraz zobaczycie, jak ja będę komponować e, nasz talerz. I e, to jest dokładnie e, tuńczyk, jak ja używałam dzisiaj. Jest super smaczne i super zdrowe oczywiście. I na ostatni moment, kiedy mamy komponowanie nasze dania, to Oliwa z oliwek extra vergine, czosnek i chili. Mm-hmm. Zobaczycie potem, jak ja komponuję. Teraz papa, do widzenia, bo ja muszę pracować, wiesz?
O. Kasia?
My przygotowujemy deser. Powiedzmy, że deser. Naleśniki z nutellą.
No, jak? Jak należniki? To dwie należniki na osobę, tak?
Tak jest. Dwie. My nie próbowaliśmy niestety.
Tak, tak, nie, <laughs> nie, nie ufam ci. Na pewno próbowałeś, nie?
Przysięgam. Kusi.
Ale wiesz, Nutella zawsze jest Nutella. I to mamy nasze naleśniki.
O.
No to ja jestem na ostatnie dwa minuty.
Ojej, ojeju.
Tak. Ostatnie dwa trzy minuty i nasz makaron będzie gotowy do serwowania. Dzisiaj naprawdę mamy pełnowartościowy obiad. Mamy po prostu makaron wielokolorowy z warzywa w środku. Sos pomidorowy, który też ma w środku warzywa. Mamy mięso w sosie, mamy oliwa z oliwek Classico Monini. Tam jest tuńczyk z dużo warzywa, fantastyczna oliwa, a na końcu naleśniki z Nutella. No, no <laughs> tak po prostu myślę, że nasi kochani będą zmęczeni, ale zadowoleni. Tak? To dobrze, że pokazujesz.
Teraz pokazujemy wszystkich partnerów.
Cała grupa naszych partnerów, które przypominam są Barilla, Monini, Rio Mare, Hortex, Mutti, Galbani, Foxy, Schweppes, Norcos i oczywiście Whirlpool. I oczywiście mamy Metro Catering Mixa, który nam pomaga pakować, dał fantastyczną maszynę. Także mam nadzieję, że nie zapomniałem nikogo, ale chyba nie. Zaczynacie być naprawdę dużo, dużo, dużo nasi partnerzy się, się zgłosili do tej akcji. No.
Eccoci qua. Wrócę i pokazuję dokładnie, jak komponuję e, nasze danie. E, na ostatni moment tu ja chcę dodać to. Dokładnie. Jestem.
To są nasze pudełki od Metro Catering Nisa.
Metro Nisa.
Dziękujemy.
I słuchajcie. I teraz jest dokładnie jak o, działa. I Mm, mm. <laughs>
Dobra, dobra, dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj! <laughs>
Gdzie M S W A czeka na nas.
Dokładnie, kochani, dziękuję za wszystko. Dziękuję za to, co robicie dla nas. Ecco qua, piękne, kolorowe i super mm, zdrowe.
Tu idzie dalej. Naleśniki. Tak, pakujemy. Ostatnie.
Oj, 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 oj. Dobrze, tu jesteśmy.
Wystarczy tej Nutella, Kasia?
Oczywiście, że tak, zobacz, ile jest. Nie żałujemy, ale nie przesadzamy też.
O, bardzo dobrze. Jak Marco?
Ostatnie trzydzieści sekund, bo makaron lubię al dente, ale chrupiące nie, nie może być.
To jest sos. Pokaż sos.
Tak. Sos fantastyczny. Sos, używałem to jako postawa, który ma całe soffritto włoski, fantastyczne, dużo świeże pomidory. I do tego dodaliśmy e, po prostu nasze mięsa e, smażone troszeczkę i troszkę groszki e, Hortexu oczywiście.
I tu co to jest?
Tu mamy Grana PadanoChNP, duża, duża miska, którą ja trzymam tak do przygotowania, bo potem się zabiorę do e, już jutrzejsze powolutku przygotowanie, także tutaj o, makaron już.
Kolorowe penne, tak?
Kolorowe penne, tak, ja uwielbiam, są fantastyczne, króciutkie, takie fajne, bo mają bardzo fajne konsystencje, są bardzo al dente. O, i tu dajemy nasz sos, także po prostu by nie brakowało dla nikogo. Ok, skończymy cały sosu. U, pachnie fantastycznie, szkoda, że nie możecie to czuć. I oczywiście troszkę Grana Padano, a potem Grana Padano jeszcze dajemy troszkę na górę, jak już będzie w pudełeczku. Także to po prostu naprawdę jest, już tego to jest pełnowartościowy posiłek, naprawdę. Ok, idziemy powolutku pakować. Raz, dwa i tak. Super. Do każdego. Dziękujemy. One są według mnie w opakowaniu są super. Dzięki.
Cztery.
Super, i tu Filip pakuje naleśniki.
No zobacz, jak szybko.
Tam musimy dziękować Metroplast i e, Metro Catering Nice.
Dobra, Filo, jeszcze raz pokaż, co mamy dzisiaj. Tego dzisiaj mamy też jakieś parę coś nowości.
Tak.
Okej. Oprócz oczywiście mamy naleśniki z Nutella.
Be ready, Nutella.
Też mamy jeden B-ready. Oczywiście nasze e, dania. Makaron i sałata z tuńczykiem. Oczywiście dziękujemy Foxy za chusteczki i napój Schweppes. Dziękujemy też. Dobra. Słuchajcie, teraz my musimy skończyć pakować. Musimy skończyć pakować i idziemy do e, M S W A, gdzie czekają na nas. Jest raz. Akcja, jak się nazywa?
Wzywamy posiłki.
Naszych partnerów
Eccoli qua, robimy drużyna. Wszystkich. Ta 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 ta. Barilla, Monini, Rio Mare, Hortex, Mutti, Galbani, Foxy, Schweppes i Norcost. Od dzisiaj Nutella.
i Nutella.
Ej, hej!
Filip, Krystyna, Kasia i Marco.
Cześć kochani, do jutra.
Cześć, do jutra, dwunasta czterdzieści pięć. Jeszcze raz będziemy gotować dla M S W A. Też do, do, do całej, na, na pewno do końca e, Wielkanoc, tak? W sobotę, niedzielę też.
Tak, ciao!
Pa!
Cześć.